Mieć drugą szansę. Autobus spóźniał się już kilkanaście minut. Justyn zaklął pod nosem, przygniatając obcasem niedopałek papierosa. Potem splunął siarczyście i rozejrzał się dookoła. Cholera jasna, burknął pod nosem. Był dziś umówiony na pierwsze spotkanie w sprawie pracy i nie mógł się spóźnić. Nerwowo poprawił krawat i zapiął guzik marynarki. Matka ustroiła go dziś jak jakiegoś gugusia z reklamy. Ale podobno właściciel firmy, do której był nabór nowych pracowników, zwracał uwagę na wygląd i dobre maniery. Justin czuł się w garniturze jak manekin, ale musiał się jakoś do tych dziwnych wymogów dostosować. Cholera jasna, rzucił jeszcze raz, kopiąc lakierkiem o krawężnik chodnika. Ludzie na przystanku przyglądali mu się w milczeniu. Cholela jasna! Usłyszał nagle za sobą dziecięcy głosik. Obejrzał się rozbawiony. Na ławce obok kobiety w niebieskim berecie siedziała mała dziewczynka trzymając w ręku jabłko. Justyn puścił do niej perskie oko. Mała odwzajemniła mu się uśmiechem. Mógłby pan nie przeklinać przy dziecku? Kobieta w niebieskim berecie spojrzała na Justyna groźnie. A co, nie wolno? Chłopak od razu przybrał obronną pozę. Jak się komu nie podoba, niech nie słucha. Jak to niech nie słucha? Starszy pan w staromodnym kapeluszu wykrzywił z niesmakiem usta. Przecież znajduje się pan, że tak powiem, w publicznym miejscu. A tu obowiązują zasady dobrego wychowania. Czyżby pan o nich nie słyszał? Daj pan spokój! Justin dreptał nerwowo w jednym miejscu. Znam ja takich obudników, co to w domu jadą łaciną, a wśród obcych zgrywają się na dżentelmenów. Staruszek popatrzył na niego ze smutkiem. Wie pan, pociągnął dyskusję: Człowiek choćby nie wiem, jak elegancko się ubrał, i nie wiem, jak udawał, że jest kimś innym, to i tak swoją mową zdradzi swoje prawdziwe oblicze. Justyn. Demonstracyjnie odwrócił się od nieznajomego Będzie mu tu wapniak prawił farmazony Już on, Justyn, dobrze wie, jak się trzeba obracać w świecie Bez przekleństw w życiu człowiek nic by nie osiągnął Chłopaki z podwórka właśnie dlatego go szanowali, bo umiał przeklinać Choć nie zawsze tak było Justyn na całe życie zapamiętał tamto zdarzenie sprzed lat, kiedy ojca wezwano do szkoły Ojciec wrócił z niej czerwony ze złości, jak indor. Nie pytając o nic, wyciągnął ze spodni pas i rzucił się na syna jak rozjuszone zwierzę. Za co? Justyn bronił się, odsłaniając twarz rękami. Jeszcze się pytasz za co? Ślina z ust ojca kapała mu na głowę. A za to, że podobno klniesz jak szewc. Justyna zamurowało. Dziwne, ale w tym momencie przestał nawet odczuwać ból. – Ale tato! – wrzasnął zdobiony jego słowami. – Przecież ty też i mama i dziadek, wy wszyscy! – Ale nie ty! – ojciec lał, gdzie popadło. – Dopóki chodzisz do szkoły, nie będziesz przeklinać! Nie przeklinał. Do dnia, kiedy skończył gimnazjum. Bo później w zawodówce kleli już wszyscy, nawet dziewczyny. Więc Justyn nie mógł od nich już tak bardzo odstawać. Autobus nadjeżdża, zawołała jakaś pani dźwigając w ręku kosz z zakupami. Zaraz też na przystanku poruszyło się. Nikt już nie zwracał uwagi na Justyna, tylko ten starszy pan ostentacyjnie przepuścił go w kolejce do drzwi i Justyn z tej uprzejmości skwapliwie skorzystał. Niech nie myśli stary, że wziął sobie jego słowa poważnie do serca. Zostało ich trzech czekających na korytarzu na decyzję szefa. Wszyscy grzeczni, uprzejmi, mówiący pięknym językiem polskim, ich przyklejone do twarzy uśmiechy budziły zaufanie i dawały szansę na objęcie upragnionego stanowiska. Justyn czuł, jak bije mu serce. Właściciel firmy odnosił się do niego z ogromną życzliwością, i Justyn miał nadzieję, że to właśnie on dostanie tę pracę. Nagle drzwi od gabinetu szefa otworzyły się, a w nich pojawił się Mężczyzna o siwych jak gołąbek w włosach. Justyn pobladł jak prześcieradło. Mężczyzna przeleciał spojrzeniem po ich twarzach, dłużej zatrzymując wzrok na Justynie. Chłopak poczuł, jak po skroniach płyną mu krople potu. No, co, tato? Właściciel firmy pojawił się zaraz za staruszkiem. Nachylił ku niemu z czułością twarz. Nigdy nie myliłeś się w ocenie ludzi, więc pewnie i teraz dobrze mi doradzisz. Człowiek choćby nie wiem jak elegancko się ubrał i nie wiem jak udawał, że jest kimś innym, to i tak swoją mową zdradzi swoje prawdziwe oblicze, powiedział starszy pan jeszcze smutniej niż kilka godzin wcześniej na przystanku autobusowym. Justyn pochylił głowę, czując, jak jego policzki palą się ze wstydu. Po raz pierwszy w życiu nie wiedział, co odpowiedzieć i jak się zachować. Ale każdy może mieć swoją drugą szansę, dopowiedział staruszek, nie spuszczając z justyna wzroku. Chłopak podniósł z wysiłkiem głowę. Wytrzymał jego wnikliwy wzrok. Tylko czy zechce z tej szansy skorzystać? Starszy pan rzucił jeszcze w jego kierunku, a później skierował kroki ku wyjściu. Ależ tato, nic z tego nie rozumiem. Syn zagrodził mu drogę, bezradnie rozkładając ręce. Ale staruszek wyminął go, chowając się za drzwiami windy. Justyn westchnął głęboko. Lekcja, jakiej doświadczył przed chwilą, poruszyła go o wiele bardziej niż kiedyś tamta ojcowa. Wyprostował plecy, przygładził ręką włosy. Słowa staruszka nie dawały mu spokoju i tłupły mu się po głowie jak natrętna mucha. Justyn oplutł rękami skronie. Jego myśli nie potrafiły skupić się na niczym innym, jak tylko na tym, kim naprawdę jest i kim chciałby być. Czy pociągały go kłótnie i wyzwiska w domu, czy też tęsknił za takim spokojem, jaki miał w sobie poznany dziś staruszek. Justyn przypomniał sobie jego ostatnie słowa i nagle wstrząsnęło nim dziwne pragnienie. Tak chciałby skorzystać z tej drugiej szansy, chciałby się zmienić na lepsze. Tylko czy będzie umiał, czy będzie potrafił? Właściciel firmy uśmiechnął się do niego przyjaźnie. Justyn odwzajemnił jego uśmiech. Jeśli szef go wybierze, udowodni mu, że spełni jego oczekiwania. Jego ojca zresztą także, bo przecież tylko dzięki niemu Justyn może dziś otrzymać drugą szansę.